My jesteśmy ludźmi z internetu, psychikę mamy silną. Ja mam pytanie, czy Bonus, czy ty wierzysz w te głupoty, które p***isz teraz? Takie jest pytanie.
A to nie są głupoty, ale o chuj ci chodzi.
No to ja zadaję pytanie.
O chuj ci chodzi.
No pytanie zadaję tylko.
Bo teraz mnie wkurwiłeś, to nie są głupoty.
No czy tylko wierzysz w to, co mówisz?
Tej, bo zaraz wstanę i ci wyjdę, teraz się wkurwiłem, naprawdę.
No to
Bo to nie są żarty. Głupoty. Nie będziesz do mnie mówił, że ja p***dolę jakieś głupoty, tak?
tak naprawdę, wiesz, fizycznie są zawodnicy, którzy rozp***ają nas w sekundę, ale jeżeli chodzi o psychikę, to my mamy najtwardszą w tym internecie. No zresztą to widać też po bonusie, no. Nie wiem, mówisz o jakichś ciężkich nokautach cały czas, mówisz o jakichś innych rzeczach, a tak naprawdę, no to zobaczymy 28.
No i co? No i kurwa 28 cię rozkurwię, no i tyle. No i dobrze, no i cię rozkurwię.
Nie wiem, dobra, nie ma problemu. Zobacz.
Rozkurwię.
Tu se kurwa gościu żyga, ja se kurwa robię jakieś głupoty w internecie.
Kurde, nie da się otworzyć. Jakieś nożyczki może?
Czy uważasz, że jak nawet teraz nie umiesz nad sobą zapanować, to czy w oktagonie przeniesie 100% z treningów to, co ci mówią trenerzy, jak ty nie umiesz nad sobą w ogóle zapanować?
Ale ja panuję nad sobą. Jakbym nie panował, to już bym ci wyjął, już byś tam kurwa na bruku.
No nie.
Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie.
No co?
Panowie, panowie, panowie.
Nie rozumiem tego w ogóle, co tu się odpierdala.
Lat kurwa masz skończone?
W tym bale?
W ogóle?
Co?
No wygląda, jakby miał po głosie.
18 lat masz skończone w ogóle?
No kurwa mam.
No i co? I co? Drugie słowo kurwa tylko potrafisz mówić
No i jajko kurwa
No, błagam.
kasztanie.
tej betoniarko kurwa pierdolona. Mogę cię skręcić kurwa, pudełko w zapasach.
W momencie, kochani, ja nie wiem, czy to się wszystko zgadza, ale usłyszałem, że mamy na linii Marcina z Częstochowy. A ja znam tylko jednego Marcina z Częstochowy, if you know what I mean.
Nie, to chyba nie ten.
Zaskoczmy się. Witaj.
Dzień dobry, z tej strony Marcin z Częstochowy.
To Marcin Najman? Czy mi się coś... <laughs>
No, czekaj, zobaczymy, czy zareaguje.
No ja to wygrywam. I tyle.
Ale... Inne pytanie bym chciał.
Jak się odniesiesz do pytania?
Ale pierdolisz głupoty.